Ma być otwarte nowe połączenie kolejowe z Gorzowem oraz Gubinem. E, Co pani myśli o tym pomyśle?
Myślę, że jeżeli osobiście mi jest niepotrzebne, ale myślę, że jeżeli jest taka potrzeba, no bo skoro pan się pyta, to chyba jest taka potrzeba, prawda? I ludziom jest to potrzebne, no to bardzo dobrze, nie? Tak myślę.
A pani będzie korzystała?
No raczej nie.
Ja wprawdzie w tych kierunkach nie jeżdżę, ale bardzo dobrze, że taki pomysł jest, bo generalnie ludzie narzekali, że brak jest bezpośrednich połączeń do Gorzowa, do Gubina czy, czy, czy do Berlina nawet.
To dobry pomysł, no. Uważam, że w ogóle powinno się stawiać na komunikację zbiorową, a nie na komunikację indywidualną, bo sami już widzimy, co się z tymi samochodami robi, prawda? Tak jak to było kiedyś za komuny, była komunikacja zbiorowa bardziej rozwinięta, proszę pana, pociągi weekendowe, wszystko. I raczej bym stawiał na komunikację zbiorową, a nie...
A sam pan często jeździ pociągami?
Nie, ja raczej jeżdżę bardzo rzadko pociągami.
Mnie to nie interesuje.
A uważa pan, że to dobry pomysł?
O, jak najbardziej. Każdy pomysł jest dobry, jeżeli jest zasadny. Jeżeli wznowienie jest tej linii, która jest potrzebna dla mieszkańców, to uważam to za słuszny cel.